Wiele, aby w Łodzi było czyściej. Między innymi zaangażowaliśmy dwustu bezrobotnych, aby oczyszczali miasto. Między innymi poprosiliśmy również o spotkanie z tak zwanymi staczami, którzy pilnowali do tej pory samochodów. Oni już, część z nich zaczęła pracę. Jutro również zaczyna duża grupa osób osiadujące wyroki w zakładach karnych i też będą sprzątać miasto. Więc robimy dużo, wydajemy więcej pieniędzy, aby w Łodzi było czyściej, ale jest też wielu właścicieli i posesji, i działek, którzy nie przestrzegają prawa. Jesteśmy właśnie na jednej z takich działek na ulicy, można powiedzieć, u zbiegu ulic Konstantynowskiej i ulicy Brus, gdzie jeden z właścicieli przyjmował gruz, ale nie tylko gruz, jak się okazuje, również śmieci, również rtęć, również materiały niebezpieczne i tutaj składował na tym, na tym, na tej działce. I kiedy poprosiliśmy go, aby decyzją oczywiście Urzędu Miasta Łodzi wywiózł to, najpierw zaczął wywozić do Konstantynowa i chciał podrzucać to na nielegalne wysypiska, a kiedy również Straż Miejska tam go złapała, e, przyjechaliśmy tu na miejsce i okazało się, że wynajął ładowarko spycharkę i spychał w dolinę rzeki Łódki, zasypując i drzewa, i krzaki, i tereny zielone. W związku z tym dziś chcemy pokazać na przykładzie tego nieodpowiedzialnego właściciela tej działki, że takie działania źle się kończą dla tych właścicieli. Oprócz tego, że będzie musiał wywieźć cały ten gruz i całe te śmieci z tej działki, a to ponad trzysta pięćdziesiąt wywrotek, E, oprócz tego, że będzie musiał zapłacić za te wszystkie zniszczenia, e, które tu zostały poczynione, również e, jest, grozi mu kara pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Tą sprawę prowadzi już policja. Takie zawiadomienie złożyliśmy w zeszłym tygodniu, aby każdy następny, który będzie chciał w ten sposób zaśmiecać swoje działki, swoje, nawet swoje, żeby wiedział, że grozi taka kara. I dzisiaj za pośrednictwem państwa chcielibyśmy apelować do mieszkańców, którzy są świadkami wywozu właśnie na działki takich nielegalnych odpadów, nawet gruzu, aby informowali i Straż Miejską, i Wydział Ochrony Środowiska, i nie przejdziemy obojętnie obok, obok tych sygnałów, dlatego że aby było czyściej w Łodzi, musimy wszyscy to robić.